Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film testu podkładu z Kruidvat. Nie wiem, czy się to tak wymawia, czy nie, ale dzisiaj przychodzę do Was z testem tego podkładu, który dostałam właśnie od Ani w paczce. Także nadeszła jego pora testów. Także zanim przejdziemy do testowania tego podkładu, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania jak najwięcej i oczywiście komentowanie, bo to ogromnie pomaga w rozwoju kanału. Filmy docierają do większej liczby odbiorców, nowych odbiorców, także Was to nic nie kosztuje, a kanał się rozrasta. Dobrze, przechodzimy do tego podkładu. Właściwie tutaj jest napisane Kruidvat, firma Stay With Me Radiant Matte Serum Foundation Long Lasting SPF 15. Ja mam odcień 012, jak widzicie. I tu piszę dokładnie 012C Fair Blush. Także no, ciekawa jestem tego podkładu. Jest z pipetką, jak widzicie. Kruidvat to jest, o ile się nie mylę, jeśli się mylę, to poprawcie mnie, że Kruidvat to jest marka własna w Holandii takiej drogerii jakiejś, nie wiem konkretnie jakiej, ale to jest coś takiego jak u nas na przykład Isana, w DM-ie na przykład Balea, po prostu marka własna danej drogerii. I ten Kruidvat to też jest coś w tym stylu. Tak mi się wydaje, jak się mylę, to mnie poprawcie. Także zobaczmy sobie. No dosyć jest taki wodnisty, widzicie, lejący. Jakiś zapach ma? Jakiś taki delikatny, podkładowy zapach. No dobra. Powiem Wam szczerze, że to jest mój pierwszy podkład z pipetą. Także nie wiem, jak się nim obsługiwać. Ale już widzę jedną wadę takich podkładów z pipetą, że już mi się syfi tu dookoła po rancie tej buteleczki. No i tutaj zrobimy sobie takiego... O! Widzicie? Jak płynie. Jest taki mocno wodnisty. Tutaj Wam rozprowadzę.
Tak wygląda ten kolorek. Ma lekkie różowe podtony. Tak mi się wydaje bynajmniej, że ma takie lekkie różowe podtony. No, ja za takimi lekko różowymi podtonami w podkładach nie przepadam. Wolę, jak ma podtony żółte lub neutralne. Ale będziemy testować. Myślę, że kolorystyka powinna być w porządku, ale to tak mówię. Myślę, że może. Także zobaczymy. Na twarzy mam tylko pielęgnację i jak widzicie nie mam nic innego, tylko pielęgnację, więc się świecę. No widzicie, tutaj przy nosie, tu przy brodzie mam takie zaczerwienioną skórę. Od jakiegoś czasu jakiś taki problem u mnie wyskoczył. Także zobaczymy, czy mi to zakryje. I tak, na jedną połowę nałożę palcami podkład, spróbuję przynajmniej. A na drugiej stronie nałożymy gąbeczkę, zobaczymy, którym sposobem będzie najlepiej nałożyć ten podkład. Także no nie wiem, jak to zrobimy. No i spróbuję to rozprowadzić. Nie wiem, jakie to ma mieć krycie typowo, bo tu oczywiście jest po holendersku, a ja holenderskiego języka nie znam. Także nie wiem, czy to ma być lekkie krycie, czy średnie, czy mocne, ale sądząc po konsystencji tego produktu, to wydaje mi się, że krycie będzie lekkie. No, ma lekkie krycie, zobaczcie, zakryło mi delikatnie tutaj te zaczerwienienia w porównaniu tutaj, więc jest to takie krycie lekkie. Wydaje mi się, że idealne na co dzień. No i nakładam na skórę bez bazy, więc też na pewno będzie to inaczej, ale nie chciałam nakładać żadnej bazy. Chciałam przetestować sam podkład bez bazy. Zobaczymy, jak on mi się będzie sprawdzał. Nie widzę, żeby mi to ciemniało, także nie oksyduje.
Nie jest zastygające, dalej mogę normalnie rozsmarowywać to. Także nie zastyga. Widzicie? Nie jest zastygający. No, tak to wygląda. Dobra, muszę sobie z palce wyczyścić i zaraz do Was wracam na drugą stronę. Będziemy nakładać gąbką. No i dobra, teraz przechodzimy na drugą stronę. Nakładam. I lecimy z gąbeczką. Tak wygląda buzia nałożona z tej strony gąbeczką, z tej strony palcami. I zauważyłam, że gąbeczką to krycie się zmniejsza, więc no gąbka wypija podkład, bo większe są prześwity tego zaczerwienienia u mnie na twarzy niż po tej stronie, więc palcami to krycie jest większe niż gąbeczką, ale z drugiej strony ten podkład ma takie wykończenie matowe, można by powiedzieć, półmat taki. I tutaj, gdzie nakładałam palcami, nie wiem, czy to będziecie widzieć, czy nie, podkreśla mi suche skórki, suche tu miejsce, co mam, to mi podkreśla palcami. Tu, gdzie gąbeczką, nie podkreśla suchych skórek, więc nie wiem, czy to od czego to zależy, ale tutaj mam podkreślone suche miejsce. O, w tym miejscu. Widzicie? Może będziecie widzieć, może nie, nie wiem. W podglądzie ciężko mi to stwierdzić. Także jeśli chcecie mieć większe krycie, to polecam, że tak powiem, nakładać palcami. Wtedy to krycie jest troszeczkę lepsze, bo gąbeczką no to krycie jest no, dużo mniejsze już, słabsze. Prześwity są tego zaczerwienienia. Także można i tak, i tak nakładać, kto jak woli. Powiem Wam, że no na razie Jedyne, do czego się mogę przyczepić w tym podkładzie, to że pipeta i tutaj mi się syfi dookoła cały ten rand buteleczki. I mnie to już drażni, nie lubię tego. Także to jedyna rzecz póki co, do czego się mogę przyczepić. Kolorystyka, powiem Wam, że nawet jest spoko. Myślałam, że będzie gorzej. Nie odcina mi się bardzo od twarzy, od reszty ciała. Także kolor jest zbliżony. No z tym, że ma ten lekko różowy podton, za którym ja nie przepadam. Ale jak ktoś lubi, to czemu nie? Nie wiem, w Polsce no tego nie kupicie. Ale może jak macie kogoś w Holandii, to może Wam ktoś sprowadzić, kupić. Okej, idę zrobić sobie resztę makijażu i oczywiście muszę się przebrać, bo to też jest minus tych podkładów z pipetą, że no trzeba uważać, jak się nakłada, bo oczywiście już sobie tutaj uwaliłam sukienkę. Także zaraz muszę ją sobie tutaj płynem micelarnym wyczyścić. Ale i tak, no wiadomo, sukienka idzie już do prania, także muszę się też jeszcze przebrać. Także no, trzeba jeszcze uważać z tym. Tak jak mówię, to jest mój pierwszy podkład z pipetą. No i nie wiedziałam, że można się tak usyfić. To taka nauczka na przyszłość, że trzeba uważać z podkładami z pipetą. Także tak. Dobra, mamy godzinę, już Wam mówię, 9:38. Przyjdę do Was, nie wiem o której wieczorem, z takim podsumowaniem. Przepraszam, lampa mi spadła, bo oczywiście tu mam takie budowle. I przyjdę do Was wieczorem z podsumowaniem, może nie podsumowaniem, z podsumowaniem podkładu po kilku godzinach, jak on będzie wyglądał, jak mi się utrzyma przez cały dzień, czy jeszcze bardziej mi podkreśli gdzieś suche miejsca, czy się powyciera i tak dalej. To przyjdę do Was jeszcze z podsumowaniem wieczorem, a na razie to wszystko.
No hej kochani, przychodzę do Was po 4,5 godzinach od wykonania makijażu, bo mamy już godzinę 14.
I niedługo muszę wyjść, a jednak muszę, że tak powiem, poprawić ten makijaż, zmyć go i po prostu nowy zrobić, bo zobaczcie, tu ogółem czoło, nos, policzki, broda jest ok, ale o tu z tej strony, widzicie? Tu gdzie miałam takie suche i mówiłam wam, że mi się suche skórki podkreśla, to zobaczcie. Zrobiła się tutaj taka skorupka ze skóry i ja to tak próbowałam zdrapać i tak to wygląda. Więc ten podkład nie nadaje się dla cery suchej. Na pewno nie, na bank. Ma, nie wiem, on chyba jest matujący, mam wrażenie. Więc on nie nadaje się dla cery suchej. Mieszanej też bym tak nie do końca polecała, no bo wiadomo, skóra mieszana to miejscami też jest gdzieś sucha. Więc może podkreślać właśnie takie suche miejsca. Ale ogólnie rzecz biorąc, to ten podkład, zobaczcie, nie wyświetlam się aż tak bardzo po tych 4,5 godzinach, więc no wiadomo, matujący puder, podkład. Także no to widać, że jest matujący. I ogółem powiem Wam, że jak na te 4,5 godziny to ładnie mi się trzyma na twarzy. Także sami musicie sobie ocenić, stwierdzić, jak Wy to uważacie. Z tym, że ja mówię, ten podkład na pewno nie dla skóry suchej. Ja bym go polecała bardziej dla osób, które mają cerę tłustą, bo no jednak on jest matujący, podkreśla suche skórki, jak gdzieś mamy. Także ja jeszcze go będę próbować na jakiejś bazie nawilżającej może właśnie. Jeszcze będę go testowała z innymi kombinacjami, że tak powiem, ale nie jestem ani totalnie na tak, ani totalnie na nie. Także tutaj mam takie troszeczkę mieszane odczucia, ale to z tego względu mówię, że no nie nadaje się do cery suchej. Ale tak ogólnie to jest naprawdę spoko. Nie wytarł się bardzo nigdzie. Także ja jeszcze będę go testować w innych kombinacjach. Także Jeszcze będę testować. Wy jakbyście mieli możliwość i dostęp do tego produktu, to wydaje mi się, że to są niedrogie produkty, to jak najbardziej można śmiało kupować i testować. I powiem Wam, że nawet ten odcień, kolor nawet jest dobrany pod moją cerę, także spoko. No dobrze, to ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!